Cześć kochani, wiem, że wiele z Was tęskni za filmami makijażowymi na moim kanale i właśnie dlatego w najbliższym czasie pojawi się ich kilka. I zaczynamy od filmu, w którym pokażę Wam trzy proste sposoby stylizowania brwi, a do ich pomalowania użyję produktów marki Golden Rose i będą tam kredki, kredki pudrowe, kredki bardziej kryjące, żele, maskary, cienie. Naprawdę każdy z Was znajdzie tutaj coś dla siebie, więc zapraszam Was do oglądania. Pierwsza metoda to malowanie brwi cieniem i tutaj łatwo jest zmodyfikować efekt, więc jeżeli nie macie doświadczenia, to cieni nie należy się bać. Jeżeli chcecie sobie wzmocnić brwi, to wystarczy, że cienia dołożycie więcej, a jeżeli z nim przesadzicie, nałożycie go zbyt dużo, to wystarczy, że weźmiecie sobie taką szczoteczkę i ten nadmiar cienia z brwi wyczeszecie. Zdecydowanie łatwiej jest to zrobić w przypadku cieni niż w przypadku na przykład pomady. Cienie dają bardzo naturalny efekt, możemy nimi uzyskać naturalny efekt, możemy też uzyskać efekt takich delikatnych, pudrowych, rozmytych brwi, więc jeżeli nie macie doświadczenia, nie umiecie malować brwi albo zaczynacie swoją przygodę, to gorąco polecam Wam właśnie cienie. I makijaż zaczynam od tego, że biorę sobie kredkę, która z drugiej strony ma bardzo precyzyjną szczoteczkę i przy pomocy tej szczoteczki wyczesuję sobie brwi, żeby już nadać im taki wstępny kształt, żeby mi było łatwiej później malować. Teraz biorę cień, mój odcień to numer sto cztery i wybrałam sobie taki kolor, który jest jak najbardziej zbliżony do mojego łuku brwiowego, żeby wyglądały te brwi jak najbardziej naturalnie. Potrzebuję ściętego pędzelka. Nabieram cień z jednej i z drugiej strony, ale jego nadmiar zdejmuję na dłoni, żeby nic mi się nie osypywało. I teraz mniej więcej od tego miejsca, nie zaczynam od samego początku, bo nie chcę, żeby ta brew była tutaj taka kanciasta i mocno wyrysowana. Chcę, żeby ona tutaj zaczynała się jak najdelikatniej, więc tym miejscem zajmę się później. Teraz niewielką ilością cienia na pędzelku wypełniam dolną granicę brwi. Ale jak widzicie, zaczynam mniej więcej od tego miejsca, nie od samego początku.
Ja najbardziej lubię cieniem pracować w taki sposób, że właśnie zaczynam od dolnej granicy i przeciągam go coraz to wyżej. Skupiam się na tych miejscach, gdzie mam jakieś braki. Tutaj na przykład mam takie luki, gdzie pojedyncze włosy przydałyby się, ale ich nie ma, więc muszę to wszystko sobie ładnie uzupełnić. Co jakiś czas polecam Wam też sięgnąć ponownie po szczoteczkę i przeczesać sobie te brwi. Wtedy zobaczycie, gdzie jeszcze brakuje cienia, gdzie jeszcze musicie go dołożyć. Nie chcę też, żeby ta górna granica brwi była taka sztucznie wyrysowana. Chcę, żeby ona tak delikatnie się rozpływała, żeby była zaznaczona, ale nie tak mocno jednak jak dolna. Dlatego tutaj przeciągam dosłownie resztką cienia, którą mam na pędzelku. I teraz też resztką cienia wyrysowuję sobie takie, taką imitację włosków tutaj z przodu, żeby podkreślić właśnie początek brwi. Ustawiam pędzelek pionowo i rysuję te włoski w górę, tak jak one by rosły naturalnie. Tylko zauważcie, że robię to resztką cienia na pędzelku, żeby tutaj tego cienia było jak najmniej, żeby to wyglądało jak najbardziej naturalnie. I dokładnie to samo robimy z drugiej strony, a po pomalowaniu brwi cieniem dobrze też jest wyczyścić sobie dolną granicę przy pomocy korektora. E, oczywiście nie nakładamy zbyt dużej ilości korektora na pędzelek. Ja polecam, żeby używać małą ilość, dosłownie odrobinkę dla takiego wyczyszczenia i rozświetlenia. I teraz to właśnie zrobię.
Ja biorę ten korektor H D. Dobrze jest tutaj wykorzystywać korektory, które mają dobre krycie, bo wtedy wystarczy naprawdę odrobinka tego korektora i on nam tutaj świetnie zadziała jak taka gumka do mazania. Więc jeżeli na przykład nie wyjdzie Wam dolna granica, coś tam wyjdzie krzywo, coś przeciągnięcie, to takim korektorem bardzo łatwo możecie sobie to wszystko wyrównać i wyczyścić. I ostatni krok, który ja bardzo lubię przy tego typu makijażu brwi, czyli żel, taki żel, którym wyczeszemy te włoski, którym je też lekko nabłyszczymy. I tutaj, jak widzicie, to jest jeden z moich ulubionych żeli, bo dos- zostało mi już dosłownie tyle. Co jest ważne, to żeby zdjąć nadmiar ze szczoteczki. Taką szczoteczką, na której jest minimalna ilość produktu, wyczesuję sobie cały łuk brwiowy i skupiam się też na początku brwi, bo tutaj nie dotykając skóry, a pracując tylko na włoskach, możemy je bardzo ładnie pomalować. Jeszcze te, które gdzieś tam się nam schowały, jakieś jasne, takie niewidoczne, przez co ten łuk brwiowy będzie taki bardziej pełny. A mówię, że staram się nie dotykać tej skóry, bo nie chcę już przyciemniać tej brwi, ale chcę przyciemnić pojedyncze włoski, bo to mi da taki ładny efekt przejścia takiego ombre. Tutaj właśnie są pojedyncze włoski, a tutaj ta brew robi się coraz gęstsza i to wygląda bardzo ładnie. Tak się prezentuje gotowa brew i zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy brwią pomalowaną a niepomalowaną.
I kolejna metoda to malowanie brwi koloryzującą maskarą i tę metodę polecam każdemu, kto nie ma dużo czasu na makijaż, komu zależy na tym, żeby te brwi pomalować jak najszybciej, pewnie wielu mamom, które rano walczą każdą minutę, osobom, które mają krzaczaste brwi, takie, gdzie każdy włos rośnie w inną stronę i gdzie zależy nam na ujarzmieniu tego łuku brwiowego, albo też takim osobom, które chcą uzyskać efekt brwi takich niesfornych, bo przy pomocy maskary możemy sobie te brwi, wiecie, tak swobodnie wyczesać i mnie się bardzo ten efekt podoba w takim makijażu, gdzie nakładam bardzo mało podkładu, gdzieś tam y, tylko korektor, robię sobie na przykład czerwone usta, wklepuję pomadkę i dorysowuję piegi i wtedy do takiego rodzaju makijażu te brwi wyczesane y, maskarą podobają mi się najbardziej i moim zdaniem pasują najlepiej. Bardzo ważny krok to zdjęcie nadmiaru tego żelu, tej maskary ze szczoteczki, ponieważ zawsze jest go bardzo dużo na szczoteczce, tak jak wcześniej zdejmowałam nadmiar, tak tutaj też to robię. I tak jak w przypadku cieni, zaczynam nie od początku, tylko mniej więcej od tego miejsca. Wyczesuję sobie włoski, kierując się ku górze. Jeżeli mam jakieś takie puste miejsca, gdzie właśnie nie rosną mi włosy, to mogę sobie nawet tak punktowo dotknąć szczoteczką i zostawić tam ten żel i wyczesać go i w ten sposób przyciemniam stricte właśnie to miejsce. I teraz, kiedy na szczoteczce mam naprawdę mało produktu, wracam do początku brwi i tak samo staram się nie dotykać skóry, tylko same włoski. Koloryzuję włoski, wyczesuję je do góry. Tutaj kieruję się w tym kierunku, a z przodu kieruję się do góry, bo tak zazwyczaj naturalnie rosną nam te włoski. No i tak prezentuje się gotowa brew. Jak widzicie, trwało to naprawdę bardzo krótko. I teraz porównanie. Brew pomalowana, brew niepomalowana. Koniecznie napiszcie też w komentarzu, która metoda podoba Wam się najbardziej, z której metody najczęściej korzystacie lub chcecie zacząć korzystać. Jestem ciekawa, kto ma więcej czasu rano, a kto ma go mniej.
I czas na trzecią metodę. Jest to metoda malowania brwi przy pomocy takiej precyzyjnej kredeczki. I słuchajcie, ta metoda wymaga najwięcej precyzji, najwięcej czasu, ale dzięki niej możemy uzyskać efekt taki bardziej intensywny, więc jeżeli lubicie mocniej podkreślać swoje brwi, to jest to metoda dla Was. I tutaj mamy też taką fajną możliwość wyrysowywania pojedynczych włosów, ponieważ ta kredka jest bardzo, bardzo precyzyjna i świetnie się też utrzymuje na skórze. Jak zwykle najpierw przeczesuję brwi szczoteczką. I pamiętajcie, że jeżeli macie zaokrągloną kredkę, bo już długo nią rysowałyście, to nie jesteście też w stanie tak precyzyjnie nią pracować. Dlatego też fajna metoda, którą odgapiłam od Maxineczki, to stukanie taką kredką o coś twardego, o stół, czy też właśnie tutaj o lusterko. Jak sobie nią postukamy parę razy, to ona znowu jest równiutka na samym końcu, dzięki czemu te krawędzie są ostre i możemy fajnie wyrysowywać włoski na nowo, tak jakby nasza kredka była po prostu nówka sztuka nieśmigana. Jak pracuję taką kredką? Od spodu, od podstawy brwi kieruję się do góry, jakbym chciała właśnie wyrysować pojedyncze włoski. I pamiętajcie, że tutaj też ważna jest siła nacisku. Jak będziecie nią naciskać mocniej, wtedy efekt będzie bardziej intensywny. Jak będziecie pracować delikatniej, z mniejszym naciskiem, to ten efekt będzie bardziej naturalny. Tutaj tak samo warto użyć szczoteczki ponownie, przeczesać sobie te brwi, zobaczyć, czy gdzieś nam jeszcze tego koloru nie brakuje. I jak widzicie, to jest też fajna metoda, dzięki której możemy uzyskać sporą objętość tych brwi, bo zobaczcie, jaka jest różnica między brwią pomalowaną a niepomalowaną.
Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że oprócz tych precyzyjnych kredek w ofercie Golden Rose znajdziecie takie kredki pudrowe, zwykłe do strugania i jeśli boicie się na przykład takich precyzyjnych kredek, ale chcecie spróbować makijażu brwi właśnie za pomocą tego produktu, to polecam Wam gorąco te kredki, ponieważ one mają mniejsze krycie, dają delikatniejszy efekt i też łatwiej możemy coś poprawić, jeżeli na przykład wyciągniemy gdzieś za daleko brew tą kredką, to możemy wszystko sobie korektorem czy tam czystym pędzelkiem rozmazać i naprawić. A oprócz tych kredek w ofercie są jeszcze paletki, których Wam tutaj nie pokazywałam, ale kto zna mój kanał, widział je w filmach wiele razy i uświadomiłam sobie, że to jest produkt, który jest w moim kufrze makijażowym już gdzieś od sześciu siedmiu lat. Nadal tak samo fantastyczny, jakość się nie zmieniła, uwielbiam te paletki, szczególnie odcień zero dwa dla blondynek i to jest paleta, w której znajdziemy dwa cienie, dwa cienie do brwi i wosk, którym możemy sobie te brwi uczesać yy, i ujarzmić. Także gorąco Wam polecam te produkty, bo wiem, że mają świetną jakość, sama ich używam od lat i wiem, jak bardzo dobrze i bardzo łatwo się nimi pracuje. Podsumowując, pokazałam Wam dzisiaj trzy sposoby łatwego makijażu brwi. Dajcie mi znać koniecznie, który z tych sposobów podoba Wam się najbardziej. Napiszcie w komentarzu, a ja wybiorę jedną aktywną osobę, do której powędruje oczywiście coś do brwi. Pamiętajcie o kciukach w górę, subskrybujcie kanał, kliknijcie również dzwoneczek, by być na bieżąco i widzimy się w kolejnych makijażowych i pielęgnacyjnych filmach. Buziaki, pa!
Come, baby, come on. Got your love.